Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak bije się na strefie Halloween. W tym filmie wylosuję wam miecz siedemdziesiąt dwa. Wystarczy zostawić suba, lajka i napisać swój nick w komentarzu. Ja już więcej nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Siema! Siema widzowie, dzisiaj wam pokażę, czy opłaca się klepać na nowej strefie in- eventowej Halloween. Dzisiaj sobie to zobaczymy, z, oczywiście z Krzesimirem. Siemano.
Jest strefa, jest tam wiele ciekawych rzeczy, możecie zbierać cukierki, klepać się, jest tam wiele dostępnych rzeczy, więc wpadajcie na Minestar. No i my wam dzisiaj zaprezentujemy, jak tam wygląda klepa i wszystko, więc od razu wpisz strycha komendę Warp Event, nie?
No ale tutaj, tutaj można sobie wejść, no ja już jestem.
A, też można? Dobra, to ja nawet zapomniałem.
No dobra, dawaj. My tutaj zabijamy ziomeczka sobie, widzowie. To już pada.
No właśnie on dostaje mocne hity, to ja go zabiję.
No i brawo, brawo, brawo.
Sorry, że ci chwilę zabrałem, ale widzicie, że tutaj nie traci się itemów, ale dostajecie ranking.
Możecie dalej się bić, no.
Ej, nie stakuj mi, mogę ja go bić? Ja mam lepszy miecz.
Dobra, no bij, bij, bij.
Ja mu zbiję ten pierwszy totem.
Totem, dawaj go, już mamy go.
Dobra, yy, to yy, ja ci będę patrzył plecy.
No okej.
Bij go cały czas, bij go cały czas.
Okay. P V P off.
Yy, ja widzę go i on ma dwa totemy w łapie.
Ja dostaję tutaj suby od moich kochanych widzów. Bardzo dziękuję. Dobra.
Ale podlizanko, pod...
O, Zbysio tutaj sobie dada.
Bij tamtego, bij tamtego, bij tamtego, ty bij tamtego, bij tamtego. On ma lepsze itemy, ten to ja biję tego.
Dobra. Dobra, pada, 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 nice. Mogę?
Ale... Teraz, teraz bij, no i bij.
Zabiję! Plus sześć dziewięć, ulala.
Dobrze, dobrze. No, ulubiona liczba. Chodź, ja idę z ziomkiem Owiana bez bani i ty tam możesz tylko y, się wkleić albo padnąć.
Ej, bije mnie, bije mnie.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, nie mówiłem ci. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Dobra.
On ma chyba autototem? A, nie miałem totemu!
Aha.
Już totem dostałem. Nie wiem, czy mam totem.
Nieźle, nieźle, nieźle.
Ja, ja się dobieram i tam idę zaraz. Uważaj, bo są mocne hity. Zakładaj, zakładaj. Od razu zakładaj, po kolei. Na pasek musisz dobrać.
No, ale nie mów mi!
Jestem taki mądry, bo ja mam eventowy i ten, ten halloweenowy i użyłem go i dostałem regeneracji, zabiłem.
No.
Eleczka! O kurde, no właśnie. No ja zrobię ci klipa, bo to, to się stało. Bigo, bigo, bigo. Ja, ej, ja próbuję wyrobić. Dobra, chill. Ja mam dobry set, chill. Nie bij. Ej, ja pójdę z tym drugim ławiana, poczekaj.
Ale on duże hity dostaje.
Pokaż mi sojusz, pokaż mi, pokaż im, pokaż im. Pokaż im sojusz, pokaż im sojusz.
No.
Ja pójdę, ja pójdę z tym y, drugim. Nie, ja chcę z nim, ja chcę z nim.
Dobra.
Bo ja za niego dostanę ranking.
To ja z tym pójdę bez bań.
No tak, ja... Dobra, ale uważaj, bo bez bań są bardzo mocne hity. Ba ba
Ja wiem, ale teraz mam już wszystko na pasku.
bardziej niż bez klapy.
Se masz zobaczyć.
Ale on ma jakieś lagi.
Ej, halo?
Halo?
A, to jego lagi chyba. Dobra, ja idę ziomkiem też łambiłam bez klat, ty tam sobie uważaj, żeby klepy wykorzystać.
Co?
Ale na razie się
Czy to tutaj autototemik? Zabiłem plus sto trzydzieści osiem.
Czekaj, cicho teraz.
Zabiłem plus sto trzydzieści osiem.
Dobrze, czekaj, cicho teraz.
Dobra. Gdzie jesteś? Ja ci pomogę.
On się podczas łambiła na dobrał ze szalteru totemu, on jest jakiś... Zabiłem, ale ładnie, ale ładnie go zrobiłem, tak wyciągnąłem ładnie totem i go zabiłem.
O, no.
No dobra, mam ziomka, mam, mam mega fajnego ziomka.
Dobra.
Dobra, ja idę z fajnym ziomkiem łambiłem, ma fajne itemy.
Zabiłem!
Brawo, brawo! Ej, ty coś tam umiesz! O, ja idę ze Zbisiem.
Zabiłem! Dobra, dobra, gadam, gadam, gadam.
Ej, ej, ej.
Dobra, tutaj ziomek se pada, pada, pada. Zabijam. On ma słaby set. Totem?
Uważaj, bo ktoś się nie...
To jest yy, Azji.
Zabij go!
Zabiłem?
To o, brawo!
Dobra. Ale oddał pokornie.
Ziomka.
No, bardzo fajna strefa, naprawdę. Ma lepszy set.
Zabiłem! Kasperek i zaczat Sigma Demon Time. Ten ziomek tutaj ze mną po raz pięćdziesiąty łambiona bez bani i znowu z nim pójdę. Ej, mam ci wysłać tych widzów w kolejności?
No, jak chcesz.
Kurde,
Myszka mi obrót zrobiła. Zabiłem!
brawo, brawo! Tylko jak już masz zero totemu i jak widzisz, że on ten, to dobieraj się z pasku. Schowaj sobie ten cukierek do szalkerka.
Czyli mordo za mną leci. No i knolka. Oczywiście Sigma. Sigma z niego. Przydałaby mi się wędka.
Nie potrzebne ci, a mogę ci dać.
Aha! Zabiłem. Plus zero. Dobra, tutaj zabijamy sobie kolejnego, widzowie.
Ej, już dwa koksy, szybko, bo ja mam lot koksa.
Ja, a ja mam tylko trzydzieści cztery.
A ja mam tylko jednego.
Zabiłem! Plus osiemdziesiąt trzy.
Zabiłem.
Nice, pięknie, pięknie.
Dobra. Ja, ja już nie mam kogo tutaj zabijać.
Wszystkich wybiliśmy. Strefa zdominowana.
No, no ja myślę, że tutaj ładnie zdominowaliśmy. No i kurde, jak się widzom spodobało, to mogą zostawić lajka, napisać w komentarzu, czy chcą więcej takich odcinków u ciebie.
No oczywiście.
No i co? Ja się już żegnam, ty chyba też.
Ja również.
Elo.
Widzimy się w kolejnym odcinku.
Elo!
Siema. Elo!